Nowa. Siemaneczko, z tej strony Hubson i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Jest to Od Żula do Króla, pierwszy film daily, więc lecimy z tym. Dzisiaj Ursus C355 i Claas Rollant 66 sąsiada. Spięty zestaw i będziemy prasować to pole. Aha, no to fajny zestaw, jak to się mówi. Odpinamy i idziemy po Masseya. W takim razie, jak siątka nie ma siły, Massey jeszcze po żniwach stoi z przyczepą, bo nie było czasu odczepić nawet. Ale już go bierzemy. Palimy skurczybyka. Jak już mówiłem w poprzednich filmach, to już prawdopodobnie ostatnie filmy tego skurczybyka naszego i ostatnie daily. Więc powoli się możecie z nim żegnać, bo tu ta skrzynia to mnie denerwuje. Chociaż w 60 też mnie denerwuje już powoli wszystko. Ale Massey idzie jako pierwszy na sprzedaż. Wiem, że tu mam tuza i mógłbym sobie tura dokupić, ale... O ja pierdzielę, hamulce też do dupy. Ale nie chcę się bawić w remont skrzyni, bo to jest za drogie. Widzicie, jak tu powoli wszystko chodzi? Ta gałka do zmiany biegów to tak powoli chodzi, że to się nie da się szybko biegu zmienić, tylko trzeba powolutku, bo jak za szybko, to coś tam się stanie. Ale prasujemy tą słomkę. W kolejnym filmie prawdopodobnie będziemy szykować gospodarkę już na zimę. Ja tutaj sobie po filmie poram tu, jak i ten kawałek łąki, bo tam już jedno poletko zrobiłem. Tam będzie pole i tu będzie osobne pole. Tutaj bliżej jak jest ta łąka. Więc oglądajcie filmy, żeby się przekonać, co tu będzie, czy na pewno tak będzie. Widzę, widzowie, że znów będzie trzeba robić reset laptopa, bo znów się zaczyna robić spadki FPS-ów takie bardzo duże i grafika coraz gorsza. Zamiast coraz lepsza, to coraz gorsza. Wiadomo, tak jak już mówiłem, nie ma co się doczepiać bardzo, bo laptopa mam słabego, ale już wyższe FPS-y podnosił, jakby unosił lepiej tą grę niż teraz to robi, więc Trzeba coś z tym zrobić, albo jakieś poradniki pooglądać, jak zrobić więcej FPS-ów na słabym laptopie. Nie widać od góry, czy belka już jest. No, dawaj ten bieg. Wrzucił się, dobra. Chociaż jedna belka, widzowie, będzie. Czyżby pierwszy film i będzie z daily i będzie tylko 5 minut materiału? Bardzo możliwe, widzowie. Nikt nie może powiedzieć, że nie, bo tak może być. I ja nic na to nie zrobię, bo nie mam nic przygotowanego pod kolejny film. Znaczy pod ten film, żeby zrobić, jak czasu zostanie. Mógłbym niby orać tutaj łąkę, ale nie chce mi się. Bo wiadomo, poza filmem jak se zrobię. Kupię większy ciągnik i se zaoram, a wam powiem, że zaorałem 60. Bo widzę, że to jest takie denerwujące. Jakbym miał tam to orać 3 godziny, siedzieć i orać, to ja bym dziękował, bo tam chyba 3 na godzinę szła 60. Co to, belki nawet nie będzie, widzowie. W tym roku ze słomą to będzie bardzo słabo, więc się nie ma co pierdzielić, trzeba będzie kupić. Jak macie gdzieś tutaj w okolicy Szpakowa na sprzedaż belki albo kostki słomy, to odzywajcie się w komentarzach, bo piszcie, ile macie belek i jaka cena za belkę. To się jakoś dogadamy i do was podjadę. I kupię. Ale te biegi to mnie denerwują. Jak mnie to denerwuje, to tylko ja wiem. Dawać chociaż jedną belkę. O, jest jedna belka, akurat, jak powiedziałem. Teraz bieg wsteczny wrzucić, to też jest zadanie. Wysiądziemy. Jedyna belka z pola, więc trzeba zobaczyć. Bo już z takiego kawałka to nie będzie belki. Ja sobie to sprasuję, to rzucę tam do krów. Z prasy od razu. Po filmie. No dawaj, biega, zostawcie suba, widzowie. Lajka możecie zostawić. Komentarz jakiś napisać właśnie o treści takiej, czy macie na sprzedaż gdzieś tutaj w okolicy Szpakowa, nawet dwie wsie obok pojadę, kupię belki. Zapłacę wam i przywiozę do siebie. Bo tam chyba została jeszcze jedna belka słomy na strychu. I tutaj jedna to dwie belki to nie starczy.
To jest za mało. No a jak ja mam tak robić tym Masseyem co sezon, coś powoli wszystko, to ja muszę kupić nowy ciągnik. No wrzuć się ten bieg zasrany, ja pierdzielę. O. Teraz to pójdzie. Jak prasę wyłączyłem, to pójdzie. Chciałem z rozpędu włączyć, to teraz znów będę jechał 2 na godzinę. O, ale idzie. No, biegi się zakleszczyły. O, poszło. Widzowie, z 5-minutowej akcji się zrobi godzinna akcja, więc przygotujcie sobie. Teraz zastopujcie film, jedźcie do sklepu, kupcie popcorn, zróbcie sobie i wróćcie do oglądania. Bo to widzę, że godzina na pewno akcji będzie. Nie wiem, czy to się kręci. No jedź masę i naprawdę już bez jaj. Dzisiaj jest co? Jak to nagrywam piątek, a w poniedziałek startuję daily, więc no, muszę się śpieszyć. A nie chce mi się bardzo nagrywać, ale jak już powiedziałem, to tak zrobię. Dobra, sobie podjeżdżam do obory, zaraz Vistulą przejadę. Bo zaraz będę włączał kamerę i nie będę nagrywał. Kolejny film, czyli pewnie czyszczenie gospodarki na zimę, szykowanie, ale nie jestem pewny. Więc zostawcie suba, ja tutaj prasą cofnę do stodoły, do obory, wysypę sobie i widzimy się w kolejnym filmie.